Witam. W dzisiejszym filmie przedstawię metodę dodawania kamery do aplikacji BitVision. Przed dodaniem kamery do aplikacji BitVision upewnij się, że kamera jest podłączona do zasilacza i do sieci internetowej, na przykład routera. W przypadku kamer P O E zasilanie, jak i komunikacja z siecią mogą być realizowane na jednym przewodzie typu skrętka internetowa i podłączone na przykład do switcha P O E. Teraz przejdźmy do dodawania naszej kamery do aplikacji. Uruchamiamy aplikację BitVision, wybieramy ikonę trzech linii w górnym lewym rogu, z listy wybieramy opcję Zarządzanie urządzeniem, w dolnym prawym rogu wybieramy ikonę plusa. Teraz wybierzmy pierwszą opcję, czyli opcję Dodaj S N. Skanujemy kod Q R z naklejki z numerem seryjnym na kamerze, naklejki z numerem seryjnym na pudełku lub z zakładki P dwa P w menu przeglądarkowym urządzenia. W pierwszej linii wpisujemy dowolną nazwę urządzenia, którą wybierzemy. Może to być cokolwiek, na przykład słowo podwórko lub brama. Teraz wpisujemy login. Dla naszych urządzeń jest to zawsze słowo admin. Następnie przechodzimy do hasła. Domyślne hasło dla naszych urządzeń to jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dla nowszych typów urządzeń lub hasło admin dla starszych typów urządzeń. Warto wspomnieć, że jeżeli wcześniej zmieniliśmy hasło, to nie będzie to ani jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ani admin, tylko hasło, które sami wybraliśmy. Teraz wpiszmy kod weryfikacyjny, czyli kod CAPTCHA, znajdujący się na tej samej naklejce, co kod Q R kamery. Jest to ciąg sześciu znaków, wielkich liter i cyfr. Wybieramy teraz opcję Dodaj urządzenie, przechodzimy do podglądu na żywo, wciskamy na ikonę plusa na pustym ekranie. Teraz rozwijmy listę Moje urządzenia i wybierzmy z listy nazwę naszej kamery, którą wcześniej nadaliśmy. Gratuluję, dodawanie kamery do aplikacji zostało zakończone z sukcesem.